Czytanie z księgi proroka Izajasza. Przez wzgląd na Syjon nie umilknę, przez wzgląd na Jerozolimę nie spocznę, dopóki jej sprawiedliwość nie błyśnie jak zorza i zbawienie jej nie zapłonie jak pochodnia. Wówczas narody ujrzą Twą sprawiedliwość i chwałę Twoją wszyscy królowie i nazwą Cię nowym imieniem, które usta Pana określą. Będziesz prześliczną koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, o krainie Twej już nie powiedzą spustoszona. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a krainę Twoją poślubiona. Albowiem spodobałaś się Panu i Twoja kraina otrzyma męża. Bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy Ciebie poślubi. I jak oblubieniec weseli się z oblubienicy, tak Bóg Tobą się rozraduje. Oto Słowo Boże.
Pośród narodów głoście chwałę Pana. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Oddajcie Panu rodziny narodów, oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Przynieście dary i wejdźcie na Jego dziedzińce. Pośród narodów głoście chwałę Pana.
Uwielbiajcie Pana w świętym przybytku. Zadrżyj ziemia cała przed Jego obliczem. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Pośród narodów głoście chwałę Pana.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania przez tego samego Ducha, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Bóg wezwał nas przez Ewangelię, abyśmy dostąpili chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do Niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub Twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja?
Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Historia, która wydarzyła się w Stanach Zjednoczonych, w stanie Ohio. 15-letni chłopiec, mniej więcej wieku naszej młodzieży, która przygotowuje się do bierzmowania, przejeżdżał wraz ze swoim ojcem obok lotniska w małym miasteczku. I nagle nisko lecący samolot treningowy, mały, stracił kontrolę. Zaczął kręcić się gwałtownie w powietrzu, a chwilę później niestety zanurkował prosto w dół, uderzając w betonowy pas startowy. Chłopiec wiedział, że w samolocie jest jego starszy kumpel. Był dla niego idolem. Zginął. Miał zaledwie 20 lat.
Kiedy wrócił do domu, był wstrząśnięty. Jak mawiamy dzisiaj, przeżył szok. Widział śmierć przyjaciela. Mamo, on był moim kolegą, kumplem, miał tylko 20 lat. Szok, który przeżył, był tak wielki, że tego wieczoru nic nie jadł. Udał się jedynie do swego pokoju, zamknął drzwi, położył się na łóżku. Patrzył w sufit, w ściany. Nie mógł spać. Rozmyślał o tym wydarzeniu. Bohater tej historii, ten chłopiec, każdego dnia pracował kilka godzin dziennie oprócz nauki w miejscowym sklepie. Chciał zarobić pieniądze i odkładał je na lekcje pilotażu, bo marzył o tym, aby latać. Miał sprecyzowane swoje plany na przyszłość. Jego cichym marzeniem było uzyskać licencję pilota po przekroczeniu 16 roku życia, tak jak w tym stanie stanowiło prawo. Rodzice chłopca zastanawiali się nad tym, jaki skutek wywrze śmierć jego przyjaciela, czy go nie zniechęci, nie odstraszy. Wiedzieli, że decyzję musi podjąć on sam. Kilka dni później jego mama zauważyła w jego sypialni otwarty zeszyt z notatkami. I na jednej ze stron napisane były dużymi literami słowa: Charakter Jezusa. A poniżej ten chłopak umieścił listę jakości, jak ją nazwał. I zanotował: po pierwsze, Jezus był blisko Boga. Po drugie, Jezus pomagał biednym. Po trzecie, On był bez grzechu. Po czwarte, Jezus był pokorny. I po piąte, On nie był egoistą. Kiedy mama tego chłopaka przeczytała te słowa, rozpłakała się, bo zrozumiała, że kiedy jej syn ma podjąć ważną decyzję życiową, oddał tę sprawę Jezusowi. Jemu zawierzył. Kochani, dzisiaj spotykamy Jezusa w Ewangelii, kiedy rozpoczyna swoją publiczną działalność. Tydzień temu Jego chrzest, to był początek, a teraz pierwszy cud na weselu w Kanie Galilejskiej. Fragment Ewangelii często chętnie wybierany przez nowożeńców na mszę ślubną.
Tak jak w scenie chrztu nad Jordanem słyszany był głos Ojca: ten jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tak dzisiaj Maryja mówi każdemu z nas: uczyńcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Ta historia z tym chłopcem amerykańskim myślę, że dużo nam podpowiada. My się ciągle uczymy, nie tylko młodzi, ale także dorośli, seniorzy w poważnym już wieku. Ciągle się uczymy oddawać swoje życie, swoje sprawy Jezusowi. Jak mówimy, Jemu zawierzyć, złożyć w Jego ręce. Dość popularny w dzisiejszych czasach jest ojciec Dolindo. To mistyk, charyzmatyk kościołów wschodnich. I znamy jego zawołanie: Jezu, Ty się tym zajmij. W tak prostych słowach podpowiada każdemu z nas. My mamy robić to, co do nas należy, jak potrafimy, na ile umiemy. Ale resztę zostawmy Jezusowi. Niech On działa. Słowo Boże zatem podpowiada dzisiaj i młodemu pokoleniu, by swoją przyszłość, to co niewiadome, zawierzyć Jezusowi. Czyńcie to osobiście, bardzo indywidualnie, intymnie, bez rozgłosu w waszych sercach. Potwierdzajcie życie. A my starsi ciągle uczymy się tej sztuki zawierzania Jezusowi. W dobrze znanej pieśni, którą także śpiewamy w naszym Kościele, modlimy się takimi słowami. Bóg ukochał Syna w Synu świat. Chce zamieszkać w każdym z nas. Naucz, Matko, jak zbudować Bogu w sercu dom. Uczyńcie, co wam mówi Syn. Przyobleczcie wiarę w czyn. Niech się Słowo Boże stanie ciałem w każdym z was. Amen.